Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, zaczął go pytać: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: Czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę. On mu odpowiedział: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał na niego z miłością i rzekł mu: Jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał dokoła i rzekł do swoich uczniów: Jak trudno tym, którzy mają dostatki, wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie przerazili się Jego słowami, lecz Jezus powtórnie im rzekł: Dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Lepiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą: Któż więc może być zbawiony? Jezus popatrzył na nich i rzekł: U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Najpierw to przypomnienie z Księgi Mądrości Syracha. Wróć do Najwyższego, a odwróć się od niesprawiedliwości i miej wielkiej nienawiści to, co jest obrzydliwe. Przypomnienie o tym, że istnieją rzeczy obrzydliwe na tym świecie, jest niczym innym jak tylko przypomnieniem tego wszystkiego, co człowiek może wyprodukować właśnie tutaj na ziemi sam z siebie. Bo co możemy sami z siebie, że tak powiem, dać dla tego świata? Bardzo często tylko to, co jesteśmy sami w sobie w stanie wypracować. A co jest w naszym sercu? Wiemy, że te 7 grzechów głównych mamy na pewno czasami w ilościach bardzo wielkich, a czasami mniejszych. Jedno większe, drugie mniejsze. I teraz cały problem polega na tym, że człowiek powinien Wiedząc o tym, podejmować właściwe decyzje. A jakie są właściwe decyzje? Żeby to, co nam mądrość Boża przypomina. Są rzeczy, które są fantastyczne, wspaniałe i są rzeczy obrzydliwe. I trzeba je bardzo jasno określić w swoim sumieniu, można powiedzieć, pod natchnieniem Ducha Świętego. Dlaczego jest to bardzo ważne? Otóż dlatego, że słyszymy dookoła, zwłaszcza teraz, gdzie rzeczywiście wszyscy do wszystkich mogą mówić, myślę tutaj o tej globalnej wiosce, istnieje taka tendencja, że wielu ludzi chce nas przekonać, że to, co jest obrzydliwe w oczach Bożych, jest fantastyczne, cudowne. I dlatego musimy mieć bardzo kontrolowane sumienie, czy to, co jest głoszone, mówione, czy to rzeczywiście jest dobre, czy jednak nie. Dlatego też szukajmy mądrości u Pana Jezusa i bardzo jasno decyzjami swojego życia pokazujmy, w którym kierunku ja mam iść i co jest dobre i co jest złe. Dlatego też nawrócenie między innymi będzie polegało na tym, że jeżeli ja zobaczę, że to, co na przykład dla wielu ludzi jest fantastyczne, a jednak moje sumienie pod wpływem działania Ducha Świętego wyraźnie mówi: nie, to jest obrzydliwe. Weźmy tylko, pociągnę ten temat z wczorajszej mszy świętej 12, brzydkie mówienie. Proszę zauważyć, jak wiele wyrazów zaczyna coraz bardziej funkcjonować jako normalne. To, co kiedyś dawniej uważane było jako bardzo, bardzo nieładne mówienie. I teraz wielu ludzi nas poprzez takie mówienie, ciągłe powtarzanie brzydkich słów chce nas przekonać, że to jest dobre. Nie, to jest obrzydliwe. I trzeba sobie to jasno powiedzieć w swoim sercu. I to jest jedna myśl z dzisiejszej liturgii słowa. I druga, która przypomina nam o tym, że idziemy w kierunku życia wiecznego. Oczywiście nasza obecność tutaj, na Eucharystii dzisiaj, gdzie nie musimy być, jest jakimś takim konkretnym dowodem. Kto spożywa wiary w to, co mówi Pan Jezus. Kto spożywa moje ciało, ma życie wieczne. Niech zatem ta nasza dzisiejsza tutaj pokorna obecność wobec Pana Jezusa będzie jakimś takim kolejnym dowodem naszej wiary w to, że ja wierzę w życie wieczne. I wierzę, że jeżeli Pan Jezus mówi, kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, to ja wierzę Panu Jezusowi i będę w tej wierze trwał.
Niech Matka Najświętsza nas pilnuje właśnie w tym, żebyśmy nigdy nie stracili tej dobrej drogi i byśmy to, co piękne, szukali, a to, co złe, obrzydliwe, odrzucali.